Czym jest ten ogromny lewiatan, którego twórcy pokazują nam w zakończeniu zarówno pierwszej, jak i drugiej zapowiedzi? Ten ogromny, ośmiornicopodobny stwór jest chyba aktualnie największą niewiadomą, która rozbudza wyobraźnię fanów i to o nim pojawiło się póki co najwięcej teorii. Wśród społeczności dostał on już nawet swoją nazwę – Collector. A to dlatego, że dookoła jego miejsca bytowania znajduje się chociażby sporo szczątków sprzętu Altery, które ten stwór zdaje się z jakiegoś powodu zbierać. To z kolei świadczyłoby o pewnego rodzaju inteligencji tego stwora, co od razu sprawia, że możemy porównać go do Lewiatana cesarskiego z pierwszej gry. Tę teorię zresztą zdaje się podsycać jedno ze zdań z opisu gry na Steamie, a mianowicie: jakie istoty, inteligentne bądź nie, czekają na twoje przybycie. No, to wszystko sprawia, że ten potwór zdaje się być tak czy siak centralnym obiektem fabuły, którą poznamy w drugiej części gry. Tym bardziej, że wiemy jeszcze, że na planecie Zezura doszło do pewnego rodzaju zaburzenia ekosystemu. Czy to ta bestia jest tego powodem?